Bardzo dziękuję, żeście w tym momencie, w tej niespodziewanej chwili przyszli i odpowiedzieli na moją prośbę, która także polega na tym, żeby nie być samemu z sobą w takim momencie, ważnym momencie, jaki się wydarzył, tragicznym momencie w historii naszego państwa, tak to trzeba powiedzieć. Nie ma słów ludzkich, które by potrafiły wyrazić tragedię tych ludzi, rodzin, współmałżonków, dzieci. Można sobie to tylko wyobrazić, co się dzieje w tej chwili w tych domach i wszelkie słowa współczucia są małe, którymi moglibyśmy objąć te rodziny i tych wszystkich, którzy z powodu tej katastrofy ucierpieli. Myślę, że jest to, i jestem pewny, że jest to także wydarzenie tragiczne w dziejach naszego państwa, można powiedzieć, na służbie społecznej, bo przecież jechali na uroczystości tak ważne dla Polski, na służbie społecznej zginął kwiat naszego życia społecznego, politycznego, kultury, rodzin związanych z Katyniem. A więc te wszystkie wymiary trudno ogarnąć. Jestem przekonany, że jest to także, czy nie jest to ten czas, kiedy można stawiać pytanie dlaczego. Bo te pytania w tym momencie postawione mogłyby nas podzielić. Z tym trzeba po prostu poczekać, dlaczego tak się stało. I to jest to pytanie, które także bardzo trudno stawiać Panu Bogu. Wielka, niepojęta tajemnica Bożej Opatrzności, ale również wołania o miłosierdzie Boga dla tych, którzy zginęli, dla ich rodzin, zmiłowanie boskie nad tym wszystkim. Pewnie są takie pytania, do nich należy to pytanie dlaczego, które trudno stawiać w takich momentach, nawet Panu Bogu. Ludzie, którzy przychodzili do Chrystusa, kiedy mieli swoje wielkie problemy, szli do Niego i opowiadali Mu o tym i dzielili się z Jezusem tymi problemami. Jezus ich pocieszał, czasem uzdrawiał, czasem pomagał, czasem leczył ich choroby i cierpienia. I to jest to, co powinniśmy zrobić teraz. I właściwie to jest to najważniejsze, dlaczego was dzisiaj tutaj poprosiłem. Żebyście powiedzieli Warszawie, żebyście powiedzieli Polsce, Żebyście powiedzieli wszystkim, że chcemy razem pójść do Jezusa z tymi sprawami, z tą sprawą, która się zdarzyła w Polsce. Chcemy pójść na modlitwę i chcemy pójść na mszę świętą, odprawianą zarówno za tych, którzy zginęli, jak i za ich rodziny, ich bliskich, ale mszę świętą prawdziwie odprawianą za naszą ojczyznę. Także z tą taką naprawdę szczerą intencją, żeby to zło, które się wydarzyło, żeby to cierpienie rodzin, żeby to całe zdarzenie nas po prostu zjednoczyło. Żebyśmy byli razem w tym, co się stało i przy tym, co się stało. I dlatego bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj na mszę świętą do katedry Polowej zginął także biskup Polowy na godzinę 18. Zapraszam do Archikatedry Warszawskiej dzisiaj na godzinę 19. Wszystkich zapraszam. Nawet jeżeli się nie zmieścimy, będzie nagłośniona ulica Świętojańska. I zapraszam jutro, w Niedzielę Miłosierdzia. 5 lat temu żegnaliśmy papieża w tę niedzielę. Zapraszam na mszę świętą na Kole. Tam jest taka figura Jezusa Miłosiernego. Od paru lat odprawiamy tam mszę świętą. Nazywamy to miejsce takimi małymi łagiewnikami. I tę mszę świętą na jutro zaplanowaną odprawiać będziemy w intencji ofiar tej tragedii, o Boże miłosierdzie dla nich, w intencji rodzin, o Boże zmiłowanie i pomoc tym, którzy przeżyli stratę najbliższych, ale równocześnie będziemy się modlić w tej mszy świętej razem z arcybiskupem Hoserem z Pragi za całą naszą ojczyznę. Bo to jest wydarzenie o bardzo wielkich konsekwencjach. Trzeba, żeby modlitwa ogarniała wszystkich. I modlitwa ogarniała także naszą Polskę kochaną. A więc dziś o 19 w Archikatedrze, godzinę wcześniej w Katedrze Polowej na ulicy Długiej, a jutro o godzinie 15 zgromadźmy się wszyscy warszawiacy na tę modlitwę pod figurą Miłosierdzia Bożego na warszawskim Kole, aby się modlić w tych intencjach i w tym wszystkim, co się wydarzyło. Bądźmy solidarni.
Nie wiem, czy są porównywalne wydarzenia, katastrofy w takiej skali, takim wymiarze, jak to się wydarzyło dzisiaj. I właściwie żadne słowo. Poza tym, że pójdziemy z tym do Jezusa i będziemy Go prosić, żeby nam pokazał jakby analogię i związek tego, co się stało z tym, co się stało z Nim na krzyżu Wielki Piątek. Także stawiali apostołowie pytanie, nie przyjdzie to na ciebie? Dlaczego? Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna. I jeżeli jest prawdziwa pociecha w tym wszystkim, a jest w Bogu pociecha, to to, że po Wielkim Piątku przyszedł poranek Wielkanocny, że Chrystus zmartwychwstał. I prawdziwe słowa pociechy dla tych, którzy stracili najbliższych, dla nas wszystkich poniekąd. Jesteśmy dziećmi tej ojczyzny, są w Chrystusowym ukrzyżowaniu i zmartwychwstaniu. I tę modlitwę do Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego chciejmy zapewnić, chciejmy obiecać wszystkim, których ta sprawa tak mocno dotknęła. Jeszcze raz wam mówię, Bóg zapłać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.